W klatce rzymskiej spędziłem 8 rund, a wy świeżaki nawet nie macie pojęcia, z czym się to je. Zapraszam was do mojego domu.
<laughs> Chyba cię pojebało, że się ciebie boję.
Czuję ich strach.
Jeśli myślisz, krasnoludku ogrodowy, że rzymska klatka będzie twoim atutem, to się kurwa grubo mylisz. Tylko jeden wyjdzie z tej klatki żywy i to będę ja.
Ostatni turniej wygrałeś. Ale w tym cię rozpierdolę!
Kozożerca.
A tak naprawdę mam was wszystkich w chuju i idę po hajs.
W klatce rzymskiej nie będzie miejsca na parter. Będą tylko bomby i łokcie na banie. Zobaczymy, jaki kurwa wtedy będziesz cwany.
Macie kurwa przejebane.
Szegila to zwykły skrzat po drodze. W drodze po zwycięstwo turnieju, bo nie idę teraz po kasę, a po chwałę.
Jesteś tam? Czy już spierdoliłeś?
Wygrywam turniej.
Jestem gotowy na 3 walki. Bańka będzie moja.
Tazy? Idealny na przetarcie.
To będzie szybka akcja.